Dzień dobry. Dziś powiem Ci o kilku cechach osób niedojrzałych emocjonalnie. Osoby niedojrzałe emocjonalnie to tacy dorośli, którzy mają zahamowany rozwój emocjonalny na poziomie dziecka. Takim osobom brakuje autorefleksji. Nie są w stanie zauważać swoich błędów i winą zawsze obarczają innych. Nie biorą odpowiedzialności za siebie i swoje życie. Mają poczucie, że to inni mają zaspokajać ich potrzeby, mają roszczeniową postawę. Osoby niedojrzałe emocjonalnie to takie osoby, którym brakuje pewności siebie i mają chwiejną samoocenę, która zależy od zewnętrznych okoliczności, odnoszenia sukcesu lub porażki. Jeżeli jest sukces, samoocena wzrasta. Jeżeli jest porażka, samoocena maleje. Takie osoby nie są w stanie przyjąć krytyki. Traktują ją jako atak skierowany na siebie. Zniekształcone, fragmentaryczne myślenie sprawia, że wybierają sobie tylko to, co jest dobre, a unikują trudności, bo nie potrafią radzić sobie z trudnościami. Takie osoby są często impulsywne, reagują nieadekwatnie do sytuacji, nie potrafią radzić sobie z emocjami i stresem. Chcą dużo brać, ale jednocześnie niewiele dają z siebie. Czują, że to im się coś należy. A gdy tego nie dostają, reagują jak dzieci. Mają silne, trudne emocje. Wybuchy złości. Takie osoby często chcą dominować nad otoczeniem. Chcą przejąć kontrolę i robią to na różne sposoby. Bycie z taką osobą jest trudne, bo to druga strona w takich relacjach ma pełnić rolę rodzica, opiekuna albo tego winnego. Ma taka osoba się troszczyć, ale jak coś jest nie tak, to taka osoba staje się skazanym i winnym. Masz w swoim otoczeniu jakieś osoby, które są niedojrzałe emocjonalnie? Jakie cechy takiej niedojrzałości emocjonalnej zauważasz u niego?